W poprzednim odcinku rozbiliśmy na czynniki pierwsze problemy towarzyszące podróżnikom w trakcie wspinaczki na K2. Dla zainteresowanych link w opisie tego filmu. Annapurna I. Jej nazwa pochodzi bezpośrednio z sanskrytu, języka literackiego używanego w Indiach w czasach starożytnych, średniowiecznych, jak i wczesnonowożytnych. Składa się ona z dwóch słów, Anna, czyli pożywienie, oraz Purna, pełny i bogaty. Łącząc te słowa w jedną całość otrzymamy w dosłownym tłumaczeniu wypełniona pożywieniem. Góra zawdzięcza swój przydomek od imienia hinduistycznej bogini pożywienia i posiłku, która według tutejszych wierzeń zamieszkuje to miejsce jako jedna z córek Himawata, króla gór. Annapurna I znajduje się w północno-środkowym Nepalu, na północ od stolicy, jakim jest Katmandu. Szczyt ma 8091 metrów nad poziomem morza, plasując ją dopiero na 10. miejscu w rankingu najwyższych gór na świecie. Annapurna I znajduje się w paśmie górskim o tej samej nazwie, bez cyfry, gdzie również znajduje się 13 wierzchołków o wysokości 7000 metrów oraz 16 powyżej 6000 metrów. Cały obszar ma długość 55 km. Dojście do szczytu Annapurny biegnie wzdłuż północno-wschodniej grani. Na przestrzeni lat pojawiło się kilka modyfikacji tej trasy, jednak w dalszym ciągu pełni ona bazową rolę przy wchodzeniu na szczyt. Obóz pierwszy jest zwykle używany tylko do pierwszego podejścia i do przeniesienia prowiantu. Większość himalaistów pomija go podczas kolejnych wypraw, w szczególności dla oszczędności czasu, który jest niezwykle ważny przy takiej górze. U podnóża masywu Annapurny, patrząc na zachód, znajduje się polodowcowy płaskowyż o wysokości 4130 metrów. Jest tam sanktuarium, zgadliście, o tej samej nazwie, który jest obszarem chronionym, ponieważ tubylcy wierzą, że w tych górach mieszka pan Shiva, małżonek Annapurny, jeden z najważniejszych hinduskich bogów. Mogłoby się wydawać, że góra nazwana na cześć hinduistycznej bogini urodzaju będzie przychylna dla każdego gościa podejmującego się wspinaczki. Cóż, nic bardziej mylnego. Współczynnik śmiertelności wynosi 32%, czyniąc z góry numer 1 ścisłej czołówki najniebezpieczniejszych ośmiotysięczników na naszej planecie. Co ciekawe, jest to jednocześnie pierwsza góra z tej kategorii, którą zdobył człowiek. Pierwsze wejście na szczyt miało miejsce 3 czerwca 1950 roku przez francuską grupę wspinaczy pod kierownictwem Maurice'a Herzoga. Wcześniej nie podejmowano prób ze względu na sytuację polityczną, jaka miała miejsce w Nepalu. W 1846 roku do władzy doszedł protoplasta dynastii Rana, Jang Bahadur Rana, pochodzący ze szlachetnej rodziny Kunwarów, posiadający status kshatriya. Określenie to jest jednym z czterech warn, czyli hinduskich porządków społecznych powiązanych z arystokracją wojowników. Przez ponad 100 lat Nepal za panowania dynastii był całkowicie zamknięty dla alpinistów. W 1946 roku z racji sytuacji wewnętrznej możliwa rewolucja sponsorowana przez komunistów była zdecydowanie mniej mile widziana od wpływów Zachodu, dlatego Nepal rozpoczął dyplomatyczne rozmowy ze Stanami Zjednoczonymi.
Początkowo liczono na wykorzystanie Nepalu jako punktu stacjonowania rakiet w okresie zimnej wojny, ale dało to również zielone światło dla ekspedycji górskich, jednak pierwsze dwie prośby ze strony Szwajcarii i Brytanii o wyprawę himalajstyczną zostały odrzucone. Rok później zezwolono alpinistom na podjęcie się wyzwania, ale w towarzystwie podróżników naukowych. Ostatecznie na pełną ekspedycję himalajstyczną Nepal zezwolił Francuzom na Dhaulagiri albo Annapurnę. 30 marca 1950 roku ekspedycja francuska rozpoczęła podróż do Nepalu. Zabrali ze sobą aż 3,5 tony zapasów sprzętu do wspinaczki, przy czym większość jedzenia miała być kupowana na miejscu. Tuż przed wyjazdem zdecydowano się również nie brać zapasowego tlenu, który, jak się z czasem okazało, przeważył szale ekspedycji na niekorzyść. Z Notenwa, w której spotkali się z resztą ekipy, wkroczyli do Nepalu, podróżując ciężarówką aż do Butwa, w której dalsza droga musiała być pokonana pieszo. Do przeniesienia całego prowiantu skorzystano z usług 150 tregarzy, którzy nieśli żelastwo na plecach. Opłacani byli według wagi ładunku, no i w standardowym zestawieniu ich paczki ważyły około 40 kg, jednak w tym przypadku ładowność wyniosła blisko 80 kg na osobę, czyli powyżej tego, ile na oko ważyli. Ja w tym momencie zacząłem się naprawdę zastanawiać, jak oni byli w stanie to wszystko udźwignąć. Totalnie nienawidzili swojej roboty i szczerze powiedziawszy się im nie dziwię. Początkowo podjęto się próby zdobycia Dhaulagiri. Oba szczyty są od siebie oddalone o 34 km, będąc po obu stronach dopływu Gangesu, rzeki Kali Gandaki. Zbliżając się do góry od strony południa, Dhaulagiri widniała jako biała piramida po stronie zachodniej, podczas gdy Annapurna na wschód była zasłonięta przez góry Nilgiri. Pierwsza reakcja na to wszystko była: nie, to jest nie do zdobycia. Najgorsze w tym wszystkim było to, że ekspedycję dzielił wąski wąwóz nie do przejścia, gdzie Miriszti Kola wpada do Kali Gandaki. Trzeba pamiętać, że w tamtych czasach nie posiadano dokładnych map i używano indyjskich z lat 20., które nie były najdokładniejszymi mapami, jakie istniały. Rok wcześniej szwajcarski profesor Arnold Heim próbował sprawdzić okolice Dhaulagiri korzystając z samolotu, ale nie był w stanie wznieść się powyżej 5000 metrów nad poziomem morza, dlatego topografia terenu nie była dobrze znana. Tak jak z początku zakładano, że szczyt Dhaulagiri będzie łatwiejszy, z czasem stawało się jasne, że nie ma żadnej ścieżki, którą można by uznać za wartą zaryzykowania. Korzystając z prowizorycznych map, ekspedycja dotarła do jeziora Tilicho, przy której potencjalnie miała się znajdować droga prowadząca do północnej ściany Annapurny, jednak podchodząc do jakiegokolwiek tubylca i pytając o drogę, można się jedynie było spotkać z odpowiedzią:
Nie wiem.
Jak się okazało, nikt nie znał takiej ścieżki, ani tym bardziej o niej nie słyszał. Ekspedycja ruszyła dalej, idąc w górę wąwozu Kaligandaki, gdzie 21 kwietnia dotarli do miasta targowego zwanego Tukusza na wysokości 2600 metrów, w której ludzie żyli w prymitywnych warunkach. Było to miejsce mające, cytuję, biblijny urok. W odróżnieniu od Annapurny, Dhaulagiri jest odseparowana od sąsiednich szczytów, będąc stromą ze wszystkich stron. Herzog podjął więc decyzję, żeby zbadać możliwe drogi na szczyt, tak aby w razie czego móc bezproblemowo znaleźć górę. Odkryto niezmapowany region, został więc przez nich oryginalnie nazwany Ukrytą Doliną, ale z tego miejsca widoczność była jeszcze gorsza. Przez 2 tygodnie badano teren i potencjalne trasy, ostatecznie stwierdzając, że północna ściana Dhaulagiri jest nie do zdobycia i ruszono w stronę Annapurny. Długi czas szukano drogi na możliwe podejście, wchodząc na kolejne grzbiety, z których nie dało się ujrzeć jej wierzchołka. Dzień 23 maja był dla ekspedycji przełomem, ponieważ wreszcie odnaleziono właściwą drogę w stronę Annapurny. Jednak największym problemem był zbliżający się monsun, który miał się pojawić 5 czerwca. Dla niewtajemniczonych monsun to układ wiatrów, który zmienia swój kierunek w zależności od pory roku. W monsunie letnim wiatr będzie wiał bezpośrednio z morza do lądu, a w zimie jest na odwrót. Dla francuskiej ekspedycji oznaczało to tylko jedno – kłopoty. Na zdobycie szczytu, w tym rozstawienie obozów, wniesienie całego niezbędnego sprzętu, aklimatyzację wraz z odnalezieniem odpowiedniej drogi na szczyt pozostało mało czasu. Wcześniej wspomniałem, że nie zdecydowano się na dodatkowy tlen. Jak się okazało, na wyższych partiach Himalajści nabawili się apatii, która wniosła sporo zamieszania. Poprzez brak tlenu organizm ogranicza wytwarzanie ciepła, wprowadzając wyziębienie i przewlekłe zmęczenie. Skończyło się na tym, że podczas silnej wichury wspinacze spędzili noc bez wyżywienia, o śnie nie wspominając. O 6 z rana przy dobrej pogodzie ruszyli dalej, zdobywając szczyt 3 czerwca o godzinie 14. Trzeba przyznać, że jest to spore osiągnięcie, zdobywając najwyższy szczyt, z jakim kiedykolwiek miało się do czynienia, za pierwszym podejściem, który nigdy wcześniej nie został przez nikogo zbadany. Herzog był zachwycony i wraz z innymi robili sobie zdjęcia, nagrywali kolejne rolki filmów i tym podobnym. Po godzinie ekscytacji i radości przyszła chwila ocknięcia, że jeszcze trzeba zejść i ruszono na dół, wpychając się prosto w burzę śnieżną. Jak się skończyło to wszystko? W trakcie samego zejścia zgubiono aparat z jedynymi zdjęciami ze szczytu. Herzog zapodział swoje rękawiczki, próbując otworzyć plecak. Jego towarzysz Lachenal miał nieodpowiednio ocieplone obuwie i pomimo tej świadomości wspiął się na szczyt, a skutki tej decyzji zaczął odczuwać przy schodzeniu. Obaj zdobywcy wraz z innymi nabawili się poważnych odmrożeń. W obozie drugim lekarz nawet nie próbował udawać, że tak naprawdę walczy o odratowanie jak największej części rąk i nóg rannych, wykorzystując niezwykle bolesne zastrzyki w same tętnice.
Gdyby nie Szerpowie, którzy w specjalnych koszach nieśli potem obezwładnionych Himalajstów, zostaliby na tej górze na wieki. Infrastruktura Nepalu w tamtych czasach była na tyle słaba, że odwrót z Annapurny trwał aż 5 tygodni. Amputacje odmrożonych kończyn odbyły się w trakcie podróży do Indii, w wyjątkowo prowizorycznych warunkach. Po wszystkim Herzog skwitował to jednym zdaniem, że są inne Annapurny w życiu ludzkim. Na kolejne wejście trzeba było czekać aż 20 lat, kiedy brytyjska ekspedycja pod przewodnictwem Dona Whillansa i Dougala Hastona 27 maja 1970 roku zdobyli szczyt od strony południowej, celowo obierając trudną trasę wspinaczkową. Podobnie jak pierwsza ekspedycja, również tutaj góra zebrała żniwo. 3 dni później, schodząc z góry, w zasadzie będąc już na samym finiszu, jeden z towarzyszy, Lon Clough, został zabity przez spadający serak. Warto tutaj nadmienić, że pierwsze zdobycie szczytu zimą miało miejsce 3 lutego 1987 roku przez Polaków Jerzego Kukuczkę i Artura Hajzera. Przejdźmy teraz do tego, jak góra będąca na 10. miejscu w kategorii najwyższych szczytów na świecie jest jednocześnie najbardziej zabójcza ze wszystkich. Tak naprawdę jest kilka czynników, które nakładają się na siebie, kumulując cały efekt. Po pierwsze, nieprzewidywalny klimat. To on jest czynnikiem zapalnym, który stwarza największe niebezpieczeństwo, ponieważ ciągłe zmiany temperatury, nagłe opady śniegu, czy co gorsza burze śnieżne bardzo utrudniają wspinaczkę. W poprzednim odcinku wspomniałem również o aklimatyzacji, która w przypadku Annapurny jest wyjątkowo problematyczna. Brak aktualizacji dotyczących warunków klimatycznych panujących na wyższych partiach powodują, że wspinacze często igrają z losem. Siła wiatru wieje z prędkością około 100 km na godzinę, jednak przy prądzie strumieniowym z angielskiego jet stream, przenoszącym olbrzymie masy powietrza z zachodu na wschód, może doprowadzić do sytuacji, w której prędkość wiatru na ośmiotysięczniku podejdzie powyżej 150 km na godzinę. Przykładem może być tutaj katastrofa śnieżna z 2014 roku, kiedy przez fatalne warunki atmosferyczne zginęły 43 osoby. Kolejnym są lawiny. Wynika to z kształtu góry oraz miejsca, w którym się znajduje. Kąt nachylenia jest naprawdę wysoki, a napiętrzanie śniegu jest tak ogromne, że rząd Nepalu przedstawił pewne regulacje i zasady mające na celu zwiększenie bezpieczeństwa ekspedycji, jednak nie jest to rozwiązaniem na wszelkie problemy. Trzeba pamiętać, że wejście na szczyt jest niedostępne. Co mam na myśli? Przede wszystkim źle zdefiniowane szlaki i informacje, bardzo trudny techniczny teren znajdujący się w rozległym masywie górskim. Jest to jeden z ośmiotysięczników, o którym nadal mało wiemy, a odpowiedź na to znajdziemy w czwartym powodzie, jakim jest komercja. I nie, nie chodzi mi tutaj o rozstawienie jedynego sklepu spożywczego w promieniu masywu Annapurny. Mam na myśli same ekspedycje. I teraz tak, jeśli miałbym zapytać przypadkowych przechodniów, jakie ośmiotysięczniki znają, Podejrzewam, że większość z nich powiedziałaby, że K2 albo Mount Everest, ponieważ są to najbardziej znane góry na całym świecie. Pojawiło się sporo materiałów na ich temat, były różne wywiady, filmy i książki. Dokładnie to samo dzieje się z ekspedycjami. Mając do wyboru wspinanie się na szczyt Everestu, gdzie można doświadczyć podobnych wrażeń jak nie lepszych, z większą szansą na przeżycie, przeważająca liczba wspinaczy wybierze tą opcję, nie wspominając o tym, że rząd Nepalu nie zawsze wydaje pozwolenia. Ciekawostką są ostatnie zdjęcia, gdzie można zobaczyć kolejki w drodze na najwyższy szczyt na Ziemi. Na Annapurnę wybierają się zawodowi wspinacze, którzy najczęściej mają już za sobą kilka ośmiotysięczników i to prowadzi do paradoksu, w którym wąż zjada własny ogon. Z jednej strony poprzez małe ilości chętnych infrastruktura wokół Annapurny dalej kuleje. Proces ratunkowy jest często niedostępny, a helikoptery w odróżnieniu od innych ośmiotysięczników są rzadkością. Mało jest również opcji logistycznych i przewodników, co z drugiej strony poprzez brak inwestycji w ten region zwiększa to liczbę śmiertelnych wypadków, jednocześnie zniechęcając potencjalnych zainteresowanych. To wszystko powoduje, że Annapurna najprawdopodobniej już na stałe zachowa tytuł najniebezpieczniejszej góry na Ziemi. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.